No i voilà. Koniec.
Przeżyłem to. Nie jestem kurą, ale zniosłem to.
Oto ona.
Jest w szoku, aż włosy przeczesał.
No,
Zadowolony?
masz moją dozgonną wdzięczność. Mega, naprawdę. Dziękuję ci, Madziu. Super robota, naprawdę świetnie. Cieszę się mega, że na ciebie trafiłem.
Ja pierdziu, panna z warkoczami nieźle łapę ci wyczesała.
Nie ma Kasi, zobacz teraz co jest. Wiesz, co myszka powie. Masz i moją, i jej wdzięczność. Dziękuję ci, naprawdę. Naprawdę, szczerze.
Wytrzepał mną jak ja swoim portfelem na koniec tygodnia.
I wycałował jak poddany władcę w pierścień.
Nie wiem po prostu, jak mam ci podziękować, tak?
Wystarczy dziękuję i ja tobie też, naprawdę.
Jeszcze raz.
No. <laughs> Dzięki.
Naprawdę, Madziu. Myszka będzie przeszczęśliwa. Uważam, że będzie dużo bardziej jeszcze szczęśliwa niż ja, bo już jej nic nie będzie denerwować. Także myślę, że teraz to aż ucałuję tę kobietę, tak jak ja.